Hej kochani, odcineczek z gry blockstarplanet, a w dzisiejszym odcinku, jak wiecie, mamy aktualizację, no naprawdę taką, której się nie spodziewałem, ponieważ jest poniedziałek, wchodzę sobie na BSP, a tutaj mamy nasz smoczy problem, więc widzowie, smok w Nexusie, jest nawet fabuła, czyli mamy taki jakby trochę powrót sezonów, są również nowe klucze w Nexusie, jak i nowa tajemnica, więc zaraz wszystko wam pokażę. No to mamy tu jakieś, że widzowie właśnie w Nexusie pojawił się smok, są tam, zaraz wszystko wam pokażę. No i tutaj, że jest jakaś fabuła, że te jaja to były jakieś smocze jaja i w ogóle już były jego młode. I już po nas coś czusz pewnie tak, na pewno nie. No i jest jakaś nowa bomba, ale taka pyszna. Okej, nie wiem jak to działa, ale dobra, już wam pokazuję. Jest w stworzeniu, są w ogóle nowe kryształki, tutaj dwa, więc nieźle, nieźle. I mamy tutaj nowe rzeczy, nowy gadżet chyba, ocalony Nexusa poprzez stworzenie tej bomby i po złożenie jej w paszczy smoka. I również dwa nowe klocki za kryształy, te się zdobywa chyba mega ciężko, bo są z bitwy, a te są z parkura, więc ciężko się zbiera ogólnie te kryształy. Więc no, jakby w czasie bitwy, no tak, fajnie, fajnie. No i dobra, więc jest tutaj w Nexusie smok i uwaga, jest taka kozacka animacja. Patrzcie, co się będzie działo zaraz z moim ekranem. W ogóle jest tutaj Waxo, pozdrawiam i patrzcie, jak ten ekran się trzęsie, no ta animacja jest naprawdę świetna. Kiedyś takie coś już było w Nexusie na blockstarplanet, w tym w Block eBay na wakacje. No i patrzcie, zaraz sobie tutaj gdzieś podchodzimy i tutaj właśnie o, jak się trzęsie tak fajnie ekran. Mega, mega fajnie to wygląda. Boże, tu jest ten bijący piasek. No i co też w ogóle w całym Nexusie już jest koniec ozdób świątecznych, już wiecie, wielkanocnych w sensie. Są bardziej polskie rzeczy, tak jak tutaj widzicie, takie wszędzie biało-czerwone kwiatki, to jakiś w ogóle nowy polski stragan. Nie no, bardzo ładnie, fajnie, fajne takie bardziej teraz ten Nexus naprawdę bardziej polski, bo wtedy to była no stricte Wielkanoc, a teraz jest bardziej jednak Polska. No to tutaj jest taki też nowy właśnie polski parkiecik, bardzo fajnie to wygląda. No i dobra, przejdźmy teraz już do tajemnicy. A jest jeszcze nowa misja Smoczy Problem, stwórz smoczą bombę przynętę i podłóż ją w paszczy tej bestii. No niestety nie mogę jeszcze jej stworzyć, ponieważ jest droga, ale obiecuję, że na pewno w jakimś odcinku ją stworzę i pokażę wam, jak to będzie wyglądać. W sumie, no jestem tego mega ciekaw. Dobra, więc lecimy z tajemnicą. Pierwsza jest tutaj, no widzowie, pierwszy kluczyk oczywiście jest na kościele mariackim. Kto oglądał pisanki, ten wie, no że BSP po prostu kocha dawać i pisanki, i klucze, wszystko w kościele mariackim i w ratuszu z Wrocławia, czyli o w tym. Nie wiem, czy jeszcze jest kluczyk, ale jeżeli jest, no to troszeczkę śmiesznie. Dobra, i gdzie tutaj jest? To jest chyba gdzieś tutaj. Uwaga, nie, dobra, to nie tutaj. Dobra, już wiem gdzie tu, musimy sobie wejść po prostu jednak o tutaj, kurde, wyżej tam. Ja by tutaj wejść, dobra, tak, tak i tutaj jest <laughs> fioletowy kluczyk. Zielony kluczyk jest, jak idziemy sobie tutaj do tego smoka i tutaj mamy jego łapy, tego pazury bardziej, no i tak, i tutaj jest gdzieś zielony kluczyk, o właśnie tutaj, więc jak widzicie, idziemy sobie tutaj, kurde, tylko tutaj trzeba wejść, o i tutaj mamy zielony klucz, ale nie no, ale ten smok wygląda mega fajnie, to jest smok wawelski chyba, tak przynajmniej się wydaje, no bo, no ale w ogóle nie no, fabuła jest związana ze smokiem wawelskim, więc tak to wygląda, nie no, kozacki jest ten smok naprawdę. Kurde, fajnie, postarali się z nim i te budynki zniszczone, tu się tak wszystko dymi. Nie no, BSP naprawdę szacun dla was.
Dobra, niebieski kluczyk jest tutaj, gdzie mamy nasz stateczek ukochany. Też on jest z Polski właśnie, chyba z Gdańska, z tego co wiem. No to sobie idziemy tutaj, płyniemy, niestety w wodzie się trochę długo pływa i mamy tutaj niebieski kluczyk. Widzowie, co to byłoby za tajemnica bez żurawia gdańskiego? Oczywiście on jak zawsze musiał się tutaj pojawić, więc idziemy sobie do niego, wchodzimy sobie na górę i jest to w ogóle żółty kluczyk, jak możecie zobaczyć po moim śladzie. Nie no, akurat sobie tak teraz włączyłem. No i on jest tutaj, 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 pyk, cyk, cyk i tutaj mamy żółty kluczyk. Idziemy sobie po bramy oraz czerwony klucz. No i tak, oczywiście ratusik poznański, to jest chyba tak samo jak było wtedy, Boże, chciałem mieć jakiś ślad, żeby pasował do tego Nexusa, wiecie, ogień, smok i tak dalej, ale on jest nie za ładny, dobra, o, ten jest w sumie lepszy, no, ten to jest taki, wiecie, groźny. W ogóle potem zrobię jakiegoś takiego smoczego skina, ale no na razie jeszcze nie, tak? No i dobra, idziemy sobie tutaj, o, w ogóle, wiecie, ognistą pisankę zabrałem, nie wiem skąd, ona chyba jest w Nexusie, chociaż wydaje mi się, że było napisane, że tylko na parkurze. No okej, przy lawie na parkurze, no cóż, jednak zdobyłem w Nexusie. Ej, to może dlatego, że ja mam ten ślad, bo on jest ognisty, lawa, wiecie, wszystko ma sens jakiś. No i dobra, lecimy do bram, które są w tym samym miejscu, co były wtedy, czyli żurawik gdański, nie, no dobra, <laughs> bardzo lubię w ogóle ten Nexus, ponieważ mogę nazywać po prostu rzeczy po imieniu i to, gdzie jest, no to jest, nie? Dobra, robimy sobie fotkę tajemnicy, pyk, cyk, zrobiona. No i co widzowie, ja wam dziękuję już za oglądanie tego odcinka, widzimy się jutro, no i w ogóle widzowie, dzisiaj miał być całkowicie inny odcinek, ale niestety coś nie pykło przez to, że pojawiła się ta aktualizacja, więc dobra, widzimy się jutro, do zobaczenia, no i cześć.